Witajcie w lidze T-Racers! Przez najbliższe tygodnie kierowcy zmierzą się ze sobą w serii emocjonujących wyścigów. Kto okaże się najszybszy i wygra puchar T-Racers? Już wkrótce się o tym przekonamy.
Każdy z uczestników weźmie udział w trzech wyścigach, a kto wygra najwięcej z nich, wystartuje w wielkim finale.
Kto zostanie zwycięzcą? Pozdrawiamy was z leśnego toru Forest, znajdującego się w cieniu tej wspaniałej sosny.
To naprawdę wyjątkowe miejsce. Zawodnicy będą się ścigać w pełnym słońcu, a my znaleźliśmy uroczy zakątek.
No dobrze, przejdźmy już do rzeczy. Pierwszym uczestnikiem z numerem 20 jest Cool Flip, który zmrozi nam krew w żyłach swoim autem złożonym z Yeti Push i Fast Cup i rozpędzi samochód kołami Winterstorm, które jeżdżą po jezdni gładko jak po lodzie.
Jego rywalem jest nie kto inny jak sam Golden Kraken z numerem 1, faworyt wyścigu. Ma po swojej stronie ciężką artylerię. Deep Gold, Backboom i Deep Tentacle to zwycięska kombinacja. Za chwilę sami się przekonamy.
I już są kierowcy. W napięciu czekają na sygnał startu. I ruszyli z kopyta!
Na pierwszym zakręcie Golden Kraken obejmuje prowadzenie. Cool Flip depcze mu po piętach.
Golden Kraken świetnie odnajduje się na tym torze.
Tak, nie ma przed Golden Krakenem żadnych tajemnic.
Cool Flip zaczął przyspieszać, ale wydaje się, że wygrał Golden Kraken. Za chwilkę zobaczymy zdjęcie z finiszu. Co za wyrównany wyścig. Wszystko jasne, Golden Kraken przekracza linię mety z przyklejonym do niego Cool Flipem.
Co za pirat! Doskonale wiedział, jak poradzić sobie z każdym fragmentem toru. Zwycięzca Golden Kraken ze swoim autem z części Deep Gold, Backboom i Deep Tentacle zdobywa 3 punkty. Niezły ten jego samochód, prawda?
Prawdziwe cudo!
Aby dowiedzieć się więcej o kierowcach i autach, wejdźcie na stronę www.t-racers.com.